Witam wszystkich serdecznie, z tej strony C C G P L. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii Vintage, czyli starocie, stare karty i zobaczcie, co udało mi się wyrwać. Karty N B A Fleer Basketball z sezonu osiem dziewięć dziewięć zero. Moi drodzy, no naprawdę biały kruk. Zapłaciłem za nie, hmm, no w sumie to niedużo, bo jakoś dwanaście funtów, więc nieco więcej niż pięćdziesiąt złotych, ale chyba sprzedawca nie za bardzo wiedział, co sprzedaje. Moi drodzy, e, co mogę powiedzieć, co internety mówią o tych kartach? To akurat są sezony, których ja jeszcze dokładnie nie pamiętam, ale już kilka lat później też zaczynałem zbierać karty, e, N B A. A więc te karty Fleer Basketball tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt Player Photo Cards to zestaw klasycznych kart kolekcjonerskich z początku lat dziewięćdziesiątych przedstawiający zawodników N B A sezonu osiem dziewięć dziewięć zero. Karty są cenione za swój prosty, ale kultowy design. Aha. dwadzieścia, trzydzieści pięć lat? Ile mają? O kurczę, będzie grubo. <clears throat> Mają szare ob-, o-, obramowanie, kolorowe akcenty dopasowane do drużyn oraz dynamiczne zdjęcia graczy w akcji. Logo Fleer znajduje się w prawym górnym rogu, a nazwisko zawodnika, jego pozycja i nazwa drużyny są umieszczane na dole. I teraz tak, kluczowe cechy zestawu. Łączna liczba kart to jest sto dziewięćdziesiąt osiem kart bazowych. Design, szara ramka, e, z kolorowymi, e, z kolorami, e, drużyn. Karty debiutanckie, czyli te Rookie Cards. Zawiera karty debiutanckie mniejsze Shona Kempa, Shona Kempa, rozumiecie? Karta debiutancka, e, Vlade Divaka, Tima Hardawaya i Glenn Rice'a. Najważniejsi zawodnicy w zestawie znajdują się na kartach legend N B A, takich jak Michael Jordan, proszę bardzo, Magic Johnson, Larry Bird, Charles Barkley, Karl Malone, Scott, Scottie Pippen i wielu innych, czyli ci po prostu, który, na których ja się wychowałem, na których grze ja się wychowałem. Także wow, fajnie. E, i mam nadzieję, że dla fanów N B A to także będzie fajny smaczek. <clears throat> Podzbiory kart to są karty All Stars, przedstawiające zawodników meczu gwiazd z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i karty kontrolne, taki checklist. Najbardziej wartościowe karty w tym zestawie. Niektóre z najbardziej poszukiwanych kart kolekcjonerskich to oczywiście Michael Jordan, karta numer dwadzieścia sześć, jedna z najpopularniejszych kart przedstawiających Jordana w akcji. Scottie Pippen, karta numer trzydzieści, kluczowa karta legendy Chicago Bulls. Larry Bird, karta numer osiem, karta gwiazdy Boston Celtics. Magic Johnson, uuu, sześćdziesiąt dziewięć numer, obowiązkowa pozycja dla fanów Los Angeles Lakers, dla mnie. David Robinson, sto siedemdziesiąt osiem, Rookie Card, czyli pierwszy raz pojawia się na kartach takich. Jedna z najlepszych kart debiutanckich w zestawie, prawda? Dodatkowe informacje. Konfiguracja paczki oryginalna, każda paczka zawiera piętnaście kart plus jedną naklejkę. O, tego nie wiedziałem.
Zestaw naklejek. W kolekcji znalazły się także naklejki z logotypami drużyn oraz naklejki z gwiazdami, takimi jak Michael Jordan. Stan karty. Karty w idealnym stanie, ocena P S dziesięć lub P S dziewięć i pół mogą mieć znaczną wartość kolekcjonerską na rynku światowym. No proszę, no. Zestaw ten to przystępny cenowo, ale nostalgiczna kolekcja dla fanów koszykówki, zawierająca wiele legendarnych postaci ze złotej ery N B A. I tak dalej, i tak dalej. Ok, moi drodzy, nie będziemy przedłużać, otwieramy. W ogóle tutaj ten klej, zobaczcie, jak to wygląda jak w ogóle guma do żucia, nie? On mi się tu odkleił yy, w trakcie przenoszenia. Tak wygląda. No to jest taka, taka, taki papierek foliowy, taki, taki dziwny. Zobaczcie, to tysiąc pięć dolców kosztowało, czterdzieści dziewięć. Official Fleer N B A Pin, only four ninety-nine. Philadelphia. Produkt amerykański oczywiście, wiadomo, nie? I zobaczcie, jak to jest zapakowane. Jak kurczę guma do żucia, nie chcę tego popsuć. Ten klej, nie wiem, czy to był klej, czy co, ale już, już delikatnie rzecz mówiąc odchodzi. Ojejku. Okej. Taki papiór. Tak wygląda. <laughs> trzydzieści lat, tak? trzydzieści pięć. dwa tysiące dwudziesty piąty, a tu dziewięćdziesiąty, trzydzieści pięć lat. Buch, zaczynamy, moi drodzy, pach. Jak one wyglądają, ej, bez kitu. Ja jeszcze ich nie widziałem, powiem wam szczerze. Tych kart jeszcze na oczy nie widziałem nigdy. Trade to Minnesota. Scott Brooks Guard, Fleer dziewięćdziesiąt. Minnesota Timberwolves. O, tu jeszcze nie, nie dodrukowany jest ten T M, trademark, widzicie? <laughs> Jak wygląda Reggie Miller, boom i pięknie. Reggie Miller, moi drodzy, legenda N B A, legenda Indiana Pacers. Fajnie mi się trafiło, pięknie Reggie Miller. A jakie ma tutaj statystyki? Patrzcie, gra od osiemdziesiątego siódmego, więc to już trzy lata. I zawsze w Indiana Pacers. Fajnie. No tu jest napisane, nawet fajne są dane jego born, gdzie się urodził, ile ma wzrostu, jak, ile waży. College, University of California, at Los Angeles, Draft Indiana. Ciekawe, ej, to jest bardzo fajne. Mega. No to Reggie Miller wiadomo. Joe Klein, Celtics. Trochę te grafiki są takie, no ale to trzydzieści pięć lat temu, no to spoko. Mark Eaton, center, Utah Jazz. Buck Johnson, Houston Rockets. Moses Malone, tego kojarzę w tych brylach. <laughs> Indiana Hawks, Portland Blazers, stare loga, stare loga, wszystkie stare loga rozpoznaję, tych nowych, nie wszystkie, tu już z Lakersami jeszcze, Buck Williams, Proszę bardzo, Orlando Woolridge, Los Angeles Lakers. I like it. My mate. O, zaraz, zaraz. No nie, no, no nie, no dwóch takich samych w jednej paczce. Nie fajnie, ale okej, niech będzie. Szkoda, że nie dwóch takich samych z Lakersów. Seattle Supersonics, też stare logo, nie? Już nie mają takiego loga. Nate McMillan, guard. O, New York Knicks, też mają stare logo. Bardzo stare. Kenny Walker. John Salley, Detroit Pistons. A chyba logo się nie zmieniło, nie? Do tej pory Detroit Pistons. Detroit Pistons, sorry. <laughs> O, proszę bardzo. Dallas Maverick. Fajne mieli logo kiedyś. Teraz mają inne, nie? Kiedyś mieli taki Cowboy, Herb Williams. Indiana Pacers, kolejny, Rick Smith. I ostatnia Boston Celtics, Jim Paxson. Fajne te karty, powiem wam szczerze. No fajne, takie kurcze stare. Ciekawe, piętnaście kart? Fajne, fajne. No i fajne, fajne dwie, dwie, dwa trafy, Reggie Miller i Orlando Woolridge. Mam nadzieję, że takie nostalgiczne filmiki wam się podobają. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Ja dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.